Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
trzydziestego kwietnia odbędzie się w Łukowie impreza rozrywkowa dla młodzieży ze szkół ponadgimnazjalnych powiatu łukowskiego pod nazwą Licealiada. Z takim pomysłem wyszli uczniowie drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Łukowie. Ich projekt poparła dyrekcja, władze miasta i powiatu. Licealiada ma na celu przede wszystkim bawić poprzez między innymi zawody sportowe w wielu dyscyplinach, występy artystyczne, a także szereg innych atrakcji. W imprezie bierze udział młodzież ze szkół ponadgimnazjalnych całego powiatu łukowskiego. Główny festyn odbędzie się na obiektach Osiru przy ulicy Browarnej, gdzie wystąpi Robert Gawliński.
Skąd pomysł Licealiady i w jaki sposób udało się do niego przekonać dyrekcję?
E, Można powiedzieć, że zaczęło się od tego, że wraz z koleżanką Agnieszką doszliśmy do wniosku, że tutaj w Łukowie nic się nie dzieje. Nasza młodzież e, nie ma co z sobą zrobić. Nie ma żadnej takiej imprezy, która by, e, można powiedzieć, razem związała ze sobą tę młodzież. I wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować tego typu imprezę dla wszystkich szkół średnich naszego powiatu. E, Z tym projektem poszliśmy najpierw do naszej pani dyrektor, która no, z początku miała takie drobne ale, ale później się zgodziła. <laughs> I okazało się, dyrektorzy też to zaaprobowali szkół średnich. Otrzymaliśmy zgodę na to starostwa. No i wszystko idzie ku temu, że zostanie wszystko sfinalizowane.
Co dokładnie będzie można zobaczyć trzydziestego kwietnia?
E, trzydziestego kwietnia odbędzie się wiele konkursów, między innymi na terenie naszej szkoły odbędą się konkurencje sportowe, w których wezmą udział już, z tego co wiem, chyba wszystkie szkoły. Na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łukowie odbędą się takie konkurencje jak turniej wiedzy między młodzieżą szkół. E, Także będzie prezentacja kabaretów szkolnych. W ogóle wszystkie szkoły mają zamiar zaprezentować się w jak najlepszy sposób.
Punktem kulminacyjnym całej imprezy, festynu, będzie występ gwiazdy. Coś bliżej na ten temat.
E, Tak, zaplanowaliśmy występ gwiazdy, będzie to Robert Gawliński, już e, mamy to pewne. E, Będzie to koło godziny dwudziestej.
I czy to prawda, że dzień trzydziestego kwietnia jest dniem wolnym dla wszystkich szkół średnich z naszego powiatu?
E, tak, e, wszystko jest potwierdzone, jest to dzień wolny od e, nauki i chciałbym jeszcze powtórzyć, że jest to impreza tylko i wyłącznie dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych i wejście za okazaniem legitymacji szkolnej.